Mamy już tydzień jedenasty. Tak, to już tydzień jedenasty. Ale dramatyczny początek odcinka. Ale pomijając to, witam was w kolejnym odcinku z serii Shattered Web. Dokładnie to misji. W tym odcinku zrobimy sobie Guardiana, gdzie trzeba zrobić dwadzieścia killi z Breach Charge, to są ładunki wyważające, i zrobimy sobie szesnaście rund na Wingmanie Shortdustie. Tak więc Wingmana pewnie będziecie mieli albo jakieś fajne rundy i wszystkie rundy, jeżeli O B S mi na to pozwoli, a z Guardiana pewnie wszystkie. Tak więc dołączę na kanał i lecimy z odcinkiem. Kabel mi się zaplątał od słuchawek, super. Jak ja mam zrobić odcinek z dwustu killi na deathmatchu?
No, tak przy dobrym, dobrych deathmatchach to pięćdziesiąt minut.
Biorąc pod uwagę, że cały deathmatch będę brał. Ale ja, <laughs> jak ja to będę obrabiał, o matko.
No tak.
Ja już chyba sobie zarezerwuję dzień. Chronimy bombsite B. Mamy breach charge'a na start.
Dobrze, że to dwieście killi to jest chyba na dowolnym deathmatchu, a nie na daście, bo bym już oszalał.
Dobra, ale co mamy? Tylko trzy ładunki?
No, ładunkami mam bronić?
Mamy pięć siedem. No tak. O, dobra, dobra, nie szcz. Okej.
O. <laughs> Dowolnej broni możemy używać.
No pressure.
Dziwne było. Było z breach charge dwadzieścia. Okej, tak dla wyjaśnienia. To jest po prostu błąd w grze. Zostanie pewnie poprawiony. Chodzi o to, by zabić dwadzieścia osób z breach charge'a, czyli ładunków wyważających, nie z dowolnej broni. Nie popełniajcie tego błędu, co my w pierwszym podejściu i w pierwszej rundzie. Ale mam zeza.
A nie, piszę za dowolnej, ale musi być ładunkami. Ale głupota.
Dwy tyfy, przecież ja zabiłem, no dwa easy kille były. Ja pierdzielę. Odnawiają się przynajmniej?
That's how it's done.
Tak.
Ja pierdzielę, Valve, ty trollu.
Ej, piszę zabij wrogów używając dowolnej broni.
No właśnie zauważyłem.
Phoenix are about to make a big push. Get ready.
O. Big push leci. Ty, ja już sobie przygotuję ładunki. Dziwne masz bindy. No, idą do mnie. Ała, jakiego heada dostałem. Mam granata, wow.
Dobra, ja mam trzy ładunki jak coś. Heavy został.
Jest! Ha, ha, ha. Kurczę, myślałem, że ci pomogę jakoś, a ty trolujesz. Czemu tak blisko? Co ty?
Fighting like that, and they don't have a chance in hell.
Okej, gdzie mój healshot? Gdzieś na oknie.
Heavy Phoenix, incoming!
Znowu. To już wiadomo, po co trzy ładunki.
A ciekawe, czy one się przyklejają do tego, do grubego.
Muszą. To normalnie działa chyba. O, idzie.
Aha, nic mu nie zrobiłem.
Ej, od drugiej strony!
Moja kolej? O, przyczepiłem do niego.
Dobra, heavy został.
<laughs> Idzie mid. Nie czekaj. Ja na mid. Pozwól, że go obiję. Okej.
Looks like you two are having fun.
No, ja mam świetną zabawę.
Well, stay focused. We have a war to win.
Szczególnie jak ginę. Dobra, dobra, nie krzycz na nas.
Ale dzięki temu, że zginąłeś, to przykleiłem do nogi ładunek.
Bringing in the big guns.
To ja się będę poświęcał w tym odcinku.
Dobra, dobra. To od, nie wiem, dwóch tygodni w końcu zrobimy za pierwszym razem.
Zobaczymy. Jak na razie jest fajnie. Idą do mnie.
Ode mnie też idą.
To tyle u mnie. O. Pewnie bydle zostało.
Heavy. I od mida.
Idzie. Dobra, daj mu podejść. Sądzisz, że będzie miło, by skorzystać z drzwi?
Tak.
Ej, co jest? Aha, bo kliknąłem prawy. <laughs> Dobra.
Well done, operators.
To na pewno było bombowe dla niego.
Keep fighting like that and this will be over in no time. There's a big boy coming your way.
No to to już wiemy. I... Chyba od ciebie idą. Nie, ode mnie, ode mnie.
Ja czysto na razie.
Okej, ode mnie dwóch jeszcze. Położyłem bombę, ale nie zdążyłem zdetonować.
Co jest?
Ale trolujesz.
Ja pier... Wina Valve. Myśmy mieli już dwadzieścia killi przez tą pierwszą rundę.
Ale zabawne jest to, że w menu pisze faktycznie zdobądź dwadzieścia killi z Breach Charge'a, a nam na meczu pisało dowolna broń.
Wykrakałem z tym za pierwszym razem.
No a teraz jest, zdobądź dwadzieścia killi Breach Charge, zacznie się i pewnie nie będzie.
You up for a little challenge?
No przecież. Dobry troll. Ale gdyby nie ten troll, szczerze, wygralibyśmy. Tylko i wyłącznie Valve nas troluje.
Przez to, że moja myszka <clears throat> albo ja coś odwaliłem.
Z tygodnia na tydzień Valve coraz bardziej troluje. Gdzie ja to... Serio? Dobra, ujdzie. Podejdźcie, bo krzywo położyłem.
Bomba ode mnie.
Aha, nie no, spoko. No super. To było największe lamerstwo świata. No, teraz trafiłem. Okej, tak może być. I mid powinni pójść.
Jest jeden.
No, dużemu chwilę zajmie pójście. Jest, jest, ale się kręci.
Biegnie.
Daj mu wejść przez drzwi.
Yes, that's how it's done.
<laughs> Jak wyskoczył. O kurde.
Ja pier... Dobra.
Mi reszta u ciebie musi być. Jest jeszcze jeden. Dobra, ja mam jeden pocisk.
Ja mam dwanaście H P i nie wiem, czy użyję.
No w, ja w ogóle nie użyłem shota, nie? Idzie mid. Rzucam pod drzwi.
Pana nocy.
Doing us all proud.
Dobra. Teamwork. Yeah. Nic nie było. O kurde. O, przepraszam. Dobra, tyle u mnie. No nie wiem, czemu dużo lubi midem chodzić. Grubasek mały. Podejdź, podejdź, nie krępuj się.
Keep up the good work.
No.
To! Ja rzuciłem jedną bombę tego, co tu wybuchnąłem. Zobaczysz na nagraniu. <laughs>
Jak zobaczę na nagraniu, jak jest moja perspektywa wytyfy. <laughs> Co bierzesz?
To...
Bierz przez pół mniej. I do ciebie idą. Jeszcze jeden wystarczy.
You earned your hazard pay today.
O, no za drugim. Okej, ujdzie. No. Damage mógłby być mniejszy. No to co? Lecimy teraz na Wingmana.
Let's go.
Shortdust. Ach. O kurde, o! Dobra. Jednak robimy odcinek z Overwatcha. Gdzie on jest?
Zakosuje mnie.
Nie. <laughs> Jezu, jaka ucieczka.
Zablokował się odrobinkę, ja spadłem na sam dół.
Nie no, spoko. To, to ja może sobie postoję na respie.
Lepiej, żebyś pochodził po mapie.
Dobra, rozruszam się, cardio i te sprawy.
Pozabijał. I pozabijał.
Liczba kroków. Nie, nie, to na koniec. Liczba kroków musi się wpierw zgadzać. Ała, dzięki.
Sorry, widziałem tylko ludzika biegnącego.
Widziałem wroga, rozumiem. Jeden jest przy mnie, dobra, jeden jest przy mnie. O Jezu, zakosowałby mnie. Oboje są tam. Jeszcze jeden musi być gdzieś blisko. Albo auto, albo blisko.
Smoku.
Dobra. Daj mi sekundkę. Dobra, nie mam wallhacka, ale przeskanuję. Nie, nie, to jest odcinek Overwatcha.
Nie mam wallhacka, ale przeskanuję.
Jest C T, jest C T. Ojej, oj. Ale jest o nie, jest tam dwóch przynajmniej. Ała.
Aha. No okej. To jest odcinek Overwatcha, nie gramy misji. Robimy Overwatcha. Ja pierdzielę. To chyba jest mój ostatni mecz z tobą. Jeden z ostatnich. I <laughs> to są ostatnie misje.
Nie no, spokojnie, zanim dostaniesz waka, to tak z rok minie.
Zanim osądzę ten moment. Oboje side chyba. Nie, jest jeden tutaj. Nie rozumiem trochę. Ale mi heada sprzedał. Ze skrzynkami. Tam na daleko. Tam gdzie się patrzysz. Uuu. Masz na przycisk? Przyznaj się.
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie mam wallhacka, ale przeskanuję.
To będzie dosłownie tekst tygodnia.
A to temu, którego zabiłeś, dodam minus dwanaście. Mówiłem, że łatwa mapa.
Spokojnie, jeszcze jedna. Jest yy, wewnątrz... Wnętrze.
Na flashu zabiłem.
Aha, czyli też masz antyflash. Y. Dobra, gdzie mi to strzelił?
Masz tam kałacha, masz tam kałacha na C T.
Um, ja się czuję dobrze. Dam, dam ci akacza mojego. Okej. Już jestem pewien, że masz na przycisk. Tamten mi albo plecy robi, albo na sajcie.
No i ten ostatni ma jeden H P.
Jeden? Ty bejterze.
Dwoma zerami.
Jak ty bejtujesz? Sądzę, że się nie nabrał na tą sztuczkę. Definitywnie się nie nabrał. Są obydwoje na sajcie. P dziewięćdziesiąt player. Na sajcie jest, na sajcie jest. Nie chciałem w ciebie strzelać.
Bo trzeba mnie skanować.
Hmm.
Od shorta chyba.
A mnie przestraszył. O matko. Okej, mamy skończoną misję. Tak więc na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my już widzimy się w następnym odcinku. Tak więc na razie, cześć. Mamy złoty żeton wreszcie.